Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Rzekł raz Kargul do Pawlaka. Zaświtała mi myśl taka, jakżeby tu było cudnie, gdybyśmy tak mieli studnię. Na granicy dwóch gospodarstw. Na to Pawlak, studnia, zgoda. Kopmy w miejscu wyznaczonym, tak by droga z obu domów jednakowa do niej była. To rozmowa się skończyła. Punkt na mapce wyznaczyli, w jaki sposób to zrobili. Jedziemy najważniejsze rzeczy. Że studnia zgoda i z obu domów droga ma być taka sama i ma ona być postawiona na granicy dwóch gospodarstw. No to wyznaczamy sobie tutaj drogę z obu domów. I mamy tutaj P jak Pawlak, K jak Kargul. Lub odwrotnie, to nieważne. Ważne jest to, że teraz będziemy tutaj kreślić symetralną tego odcinka, czyli wbijamy tutaj cyrkiel, bierzemy więcej niż pół tego odcinka i zaznaczamy góra i dół. To samo robimy tutaj i w miejscu przecięcia, u mnie to tak średnio wyszło, powiedzmy tu i tu. Teraz powinno wyjść. Kreślimy sobie tutaj symetralną. I studnia ma znajdować się na granicy tych gospodarstw, więc powinna być zbudowana w miejscu przecięcia symetralnej i granicy. Czyli w takim razie tutaj powstanie studnia. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.